Degustacja. Mój nowy posiłek jest na wszystkich kubkach Twojego języka. Rozwinął na podniebieniu swój bukiet. Rozpoczął wędrówkę przez żołądek do serca i uśmiechu. Witam w szóstej audycji Radia VIP. Nadajemy tylko na kartach tej książki, czyli tomiku wideopoetyckiego VIP Marcina Rogalskiego. W poprzednim, czyli piątym rozdziale, wzięliśmy udział w długim poetycko-muzycznym Gran Turismo. Po tej długo przebytej drodze czas spotkać się przy stole jadalnym i nakarmić siebie oraz duszę czymś smacznym i poetycko strawnym. Szykuje się smaczny rendezvous z poezją. Nie zapomnijcie postawić na stole melanżowego wina. Te lubi najbardziej. Zapraszam.